Witam serdecznie. Przez nasze pięć minut chcielibyśmy zaprezentować Państwu aplikację mobilną, która została stworzona przez Comperia kropka p l w ramach programu partnerskiego ComperiaLead. Zanim jednak przedstawimy i opowiemy o aplikacji, trzy zdania na temat programu partnerskiego ComperiaLead. Program partnerski został uruchomiony w maju dwa tysiące jedenastego roku. Od tamtego czasu pozyskaliśmy ponad blisko dwa tysiące partnerów. Partnerzy ci działają nie tylko z linków czy też z banerów reklamowych, ale przede wszystkim z narzędzi, które umożliwiają im implementację porównywarki finansowej na swoją stronę internetową. Oprócz tych narzędzi udostępniliśmy także aplikację mobilną. Aplikacja mobilna ma spełniać dwie podstawowe funkcje. Po pierwsze, dać możliwość partnerowi zarządzania programem partnerskim praktycznie z każdego miejsca. Natomiast drugą i najważniejszą rzeczą, która, którą, która ma, którą ma pełnić aplikacja mobilna, to jest mobilna porównywarka finansowa. Aby zobaczyć, w jaki sposób działa aplikacja mobilna, co ją wyróżnia, zaprezentujemy film.
Nazywam się Marcin Rafał Woźniak. Rafał to drugie moje imię, ale to jest najmniej istotne, co chciałem powiedzieć. Żeby nie być gołosłownym, oprócz filmiku mamy Państwu, pokażemy Państwu, jak działa wersja demo naszej aplikacji.
Najważniejsze jej punkty to oczywiście, na czym możemy zarobić, czyli w aktualnościach możemy znaleźć bardzo szybko, jakie mamy aktualnie programy. Po kliknięciu na program możemy się zorientować, z jakich narzędzi, jakie narzędzia możemy udostępnić u nas na stronie internetowej. Po szybkim kliknięciu na saldo możemy zobaczyć, ile już zarobiliśmy, ile możemy zarobić, ponieważ wnioski, które składają użytkownicy u nas na stronach za pomocą narzędzi ComperiaLead, są przetwarzane przez banki, rozliczane z opóźnieniem około miesięcznym. Dalej możemy zobaczyć, jakie są statusy naszych wniosków przekazanych już do instytucji finansowych. Dalej możemy porozumieć się z naszym konsultantem, których u nas jest już stały zespół ComperiaLead i odpowiadają na wszelkie pytania naszych partnerów. Możemy też skorzystać z porównywarki i to jest chyba najbardziej innowacyjna część. Będąc na kawie gdzieś w restauracji z przyjaciółmi, możemy za pomocą tej aplikacji, czy to jest w iPadzie, czy w iPhone'ie, czy w urządzeniach z Androidem, możemy porównać po prostu nasze, znaczy możemy porównać kredyty samochodowe czy gotówkowe. Za pomocą jednego kliknięcia wyskakuje nam porównywarka finansowa, gdzie do najlepszej oferty możemy złożyć wniosek online. I to, co tutaj kilkakrotnie było zaznaczane, to jest to, że jak gdyby wychodząc naprzeciw rozwoju mobilności, ta aplikacja była stworzona po to, żeby ułatwić właśnie zbieranie wniosków nie tylko za pomocą laptopa, ale właśnie za pomocą urządzeń przenośnych. Dziękuję bardzo i zapraszam w przerwie.